Cześć. Jakiś czas temu y, kupiłem w Juli nóż Bowie, tak to się nazywa, z Kayoby. Kosztował, kurde, nie pamiętam, chyba sto czterdzieści złotych. Tak leży, leży, leży. Tak to wygląda. E, leżał u mnie dość długo, nawet nie otwarty. Trzeba by zobaczyć, co to jest w ogóle, nie? Zapraszam.
And if we run into any trouble, we'll leave 'em in the crimson streets, darling. You fell in love with the famous man. See my pictures posted everywhere across the land.
Co oni tu napisali? Kayoba Outdoor. Nóż Bowie. Duży nóż myśliwski z ostrzem także częściowo na tylnej stronie. Może być używany do ścinania małych drzew. Zetniemy. Rozłupywania drewna i gałęzi. Cięcia lin i skurowania zdobyczy podczas polowania. No polować nie będziemy, ale linę przetniemy. Mam nadzieję. Eee, trzpień typu full tang. Najlepiej przechowywać nóż w załączonym pokrowcu z tworzywa, a także w futerale. Wysokiej jakości stal czterysta czterdzieści C. Zobaczymy. I tak, bez drugiego noża chyba go nie otworzymy. Oto i on. Zostawimy. Nawet ostry. Dobra, długość całkowita to jest trzydzieści osiem centymetrów, z czego dwadzieścia pięć i pół centymetra to jest samo ostrze. Grube na pięć milimetrów.
W najszerszym miejscu pięć i pół centymetra, przy rączce cztery i pół. Ktoś jechał w ogóle na rowerze tam. Co do pokrowca, szału nie ma. Już widzę jeden minus. Jelec przeszkadza przy wkładaniu. Haczy opaski. To na pewno. Chyba że jak on będzie wisiał, może po prostu, może w ten sposób. Nie, troszkę haczy. Trzeba się do tego nauczyć. E, to jest nóż, kurde, sto czterdzieści złotych chyba on kosztował. Nie oczekujmy wiele, nie? Sam pokrowiec jest materiał, z materiału znitowany. Nie ma tu w środku żadnej wstawki. Także może być troszkę problematyczny. E, okładki z drewna, nie wiem co to jest za drewno, przynitowane. Trzyma się to w miarę fajnie. Ten jelec jest dość spory. Szkoda, że nie jest zaokrąglony. Tutaj krawędzie nie są zaokrąglone, bo troszkę rysa w rękę. Dobra, tniemy, nie?
No cholera, dalej ostry. Się nadaje. Podsumowując, jak na nóż za sto czterdzieści bodajże złotych, wydaje mi się, że daje radę. Jest ostry. Tą ostrość nadal utrzymuje. Jeśli ktoś nie musi mieć zapięcia, można je zapiąć z tyłu. No wtedy już nie przeszkadza, tak? Ale może wylecieć. To co, kawucha, nie? Kawucha. W ogóle pokażę wam, w jakim fajnym miejscu jestem. Jest tak, miejsce na ognisko. Teraz tak, tu mamy altankę. Jedną, drugą, trzecią, czwartą, piątą. Po prostu bajka. Nic, tylko przyjeżdżać.
Pokażę wam co. Nie wiem kiedy. Widać czy nie widać. Ale się skrzywiło troszeczkę. Może tak? No dobra, udało się go naprostować. Nie pęknął, także jest ok. I dalej ostry. Kawucha. Prawie wrze. Podsumowując, nóż za sto czterdzieści złotych typu Bowie. Po tym co dzisiaj robiłem, na ostrości nie stracił. E, tutaj ta krawędź, ona nie jest ostra. Ona jest cieniowana, ale nie jest ostra. Ostrze wiadomo, tylko po tej stronie. E, troszeczkę się jelec rusza. I wbrew pozorom, tak jak mówiłem wcześniej, że jest ostry troszeczkę tutaj ten jelec, on nie przeszkadzał, nie? Poza tym, że troszkę lata. Tak jak mówię, za sto czterdzieści złotych wydaje mi się, że to nie jest dużo, a, a nożyk jest przyzwoity. Wiadomo, on nie będzie do tyrania, ale tak no, weekendowe wyjście jak najbardziej uważam. Ogólnie fajne miejsce, w sam raz na zrobienie burgera. Jest stolik zadaszony, jest miejsce na ogień. No. Rogalik, szykuj się. Będziemy robić burgery. I to by było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie. Jeszcze ugasić ognisko. I co? Widzimy się przy kolejnym filmie, nie? Może Dakotę. No. Zrobimy Dakotę. Trzymajcie się, cześć.